Wszystko zaczęło się około roku temu, gdy mama Michała zauważyła u niego drgawki. Drżały mu ręce i zaczął dziwnie się zachowywać. Rodzina zgłosiła się do lekarza.
I tak naprawdę postąpiło to z dnia na dzień, gdzie co chwilę dochodziły jakieś nowe odruchy, niekoordynowane. Na ten moment jest tak, że Michał nie inicjuje sam żadnych czynności, czyli nie jest w stanie zrobić sam nic. Trzeba mu pomóc w toalecie, trzeba mu pomóc w jedzeniu, w ubraniu. Nie jest w stanie sam zadecydować, co chce wziąć, czy jest głodny, czy mu chce się pić. Nie zrobi nic sam. Michał dostał skierowanie do szpitala na CITO i w momencie, kiedy zadzwoniłam, okazało się, że najbliższy szpital, do którego moglibyśmy się udać, to mamy okres oczekiwania przynajmniej rok czasu. Więc no co, no, otworzyłam komputer i zaczęłam szukać szpitala, który nas przyjmie. Trafiliśmy do Wrocławia, bardzo dużo kilometrów stąd. No i tak zaczęliśmy naszą historię, gdzie praktycznie wracaliśmy do domu na tydzień, dwa, żeby się przepakować i jechać na następne badania do innego szpitala. Trafiliśmy na fantastycznych lekarzy, którzy niestety do tej pory nie stwierdzili nic.
Michał przez wiele lat chodził do szkoły muzycznej, grał na akordeonie. Pomimo ciężkiej choroby do dziś oddaje się swojej pasji.
Jesteś? Cześć!
Sytuacją nastolatka zainteresował się Marcin Wyrostek i spotkał się z nim. Zaproponował Michałowi nagranie jednego utworu do swojej nowej płyty z kolędami.
Michał ma przeogromną ilość pasji różnych, tak? Zbiera eksponaty tu historyczne, także też ma historyczny akordeon, tu zbiera aparaty fotograficzne. Ma pasję, ma pomysł na siebie, ma pomysł na siebie, na taką swoją tożsamość. I to jest piękne i myślę, że tym mnie chyba najbardziej Michał ujął. No, poza tym, że też jest akordeonistą, jest jednym z naszej braci akordeonowej, tak? Ale jest taką osobą, która ma duszę, odczuwa to, jak gra.
Michał gra najczęściej dla swoich najbliższych.
Oprócz tego, że dla siebie sam dla siebie gram, to tak raz na jakiś czas, trochę tak rzadko już to gram raz na jakiś czas, no może no dziadkowi.
Pani Wioletta nie traci nadziei, że wkrótce uda się zdiagnozować jego chorobę i skutecznie mu pomóc.